Sprawa wynagrodzenia wójta tak naprawdę wraca co jakiś czas jak bumerang tak naprawdę i przyznam szczerze, że dla mnie jest to lekko żenujące, ponieważ uważam, że wójt w naszej gminie zarabia naprawdę bardzo dobre pieniądze i nie wiem, patrząc na możliwości finansowe gminy, wydaje mi się, że jest to wynagrodzenie, które w zupełności powinno tutaj wójta jakby satysfakcjonować, tak? I nie wydaje mi się, że jest jakoś z tego tytułu pokrzywdzony. Widzę też, że cały czas w naszej gminie funkcjonuje coś w stylu, nie wiem, takiego wzajemnego kółka adoracji tak naprawdę, które cały czas w jakiś sposób próbuje wójta wspierać, chociaż ich argumenty tak naprawdę wydaje mi się, że są bezpodstawne. Ja sam powiem szczerze, że nie wiem, ja wychodzę z założenia w ogóle takiego, że jeśli, nie wiem, chciałbym więcej zarabiać, powiedzmy, w pracy, nie wiem, w prywatnej firmie, bo w prywatnych firmach <laughs> wygląda to zupełnie inaczej, to tak naprawdę nie chodzę co, nie wiem, co jakiś czas do szefa i nie męczę go o podwyżkę, tylko jeśli nie jestem zadowolony z pieniędzy, które otrzymuję, po prostu zmieniam pracę. Ja myślę, że może, nie wiem, może to jest jakaś droga, którą może wójt powinien podążyć, jeśli nie jest zadowolony z tego, co otrzymuje w naszej gminie. Poza tym uważam, że to wynagrodzenie, które w tym momencie wójt ma, jest w jakiś sposób adekwatne do tego, co dzieje się w gminie, co jest zrobione tak naprawdę. I moim zdaniem, nie wiem, ewentualna podwyżka wynagrodzenia powinna też być w jakiś sposób nagrodą za, nie wiem, za jakieś szczególne wyniki, za naprawdę bardzo dobrą pracę, tak, której no, w tym momencie nie widać. Ja nie twierdzę, że wójt nie robi nic, bo oczywiście zajmuje się wieloma rzeczami, wiele tematów w jakiś sposób idzie do przodu. Natomiast no, nie jest to jakaś praca ponad, nie wiem, ponad możliwości, tak, która miałaby być nagrodzona jakimś super ekstra wynagrodzeniem.